Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to okrąg opisany na czworokącie. Na czworokącie można pisać okrąg wtedy i tylko wtedy, gdy suma miar przeciwległych kątów tego czworokąta, sumy miar przeciwległych kątów tego czworokąta są równe i mają po 180 stopni. Czyli krótko mówiąc, w naszym czworokącie tutaj przykładowym alfa plus gamma musi dawać tyle samo co beta plus delta i to ma się równać 180 stopni. No to skoro już wiemy, kiedy można opisać okrąg na czworokącie i nie na każdym czworokącie da się opisać okrąg, to jest ważne. Kąty alfa i beta są sąsiednimi kątami wewnętrznymi czworokąta. Oblicz pozostałe kąty tego czworokąta, jeśli wiadomo, że można na nim opisać okrąg. Czyli pierwsze A. Mamy jakiś czworokąt, jakikolwiek. Teraz tak, wiemy, że alfa ma 45 stopni. Alfa i beta są sąsiednimi kątami wewnętrznymi czworokąta. No to beta ma 60 stopni. Jeżeli wiadomo, że można napisać o nim okrąg, no to tu mamy jeszcze jakąś gammę i deltę. No to wiemy, że suma przeciwległych kątów musi być 180, czyli 45 stopni plus gamma musi nam dać 180. Odejmujemy 45 stopni, czyli gamma musiała być 135 stopni. I to by było tutaj. Teraz te w sumie też mają dać 180, czyli gamma plus 60 stopni musi nam dać, delta plus 60 stopni musi dać 180 stopni, odejmujemy 60 stopni, czyli delta równa... Aha, bo ja je... Delta, tak. Tu była gamma, no to tu jest tak, o, delta, się nie myliło oznaczenia. Czyli 180 stopni odjąć 60 stopni, mamy 120 stopni ma delta, czyli tutaj jest 120 stopni. Przykład B. No to w przykładzie B w naszym czworokącie alfa ma 100, a beta ma 50 stopni, czyli w tym wypadku przeciwległy do alfy, czyli jakaś gamma, to jest 180 odjąć 100, tak, czyli 80 stopni. Przeciwległy do bety, czyli jakaś delta, to jest znowu 180 odjąć beta, czyli odjąć 50, czyli 130 stopni.
No i C, alfa ma 120 stopni, beta ma 150 stopni, no to przeciwległe do nich 180 odjąć 120 stopni da nam 60 stopni i 180 stopni odjąć 150 stopni da nam stopni 30. Tyle wynoszą nasze kąty. No to możemy przejść do zadania drugiego. Drugie. Oblicz kąty wewnętrzne czworokąta, jeśli wiadomo, że na czworokącie tym można opisać okrąg oraz spełnione są poniższe warunki. Czyli znowu mamy jakiś czworokąt, jakikolwiek się nam narysuje. I tak, czworokąt jest ABCD. A, B, C i D. I teraz tak, kąt A to dwa kąty C. Czyli niech C jest alfa, to wtedy kąt A to są dwie alfy. Teraz kąt beta to 1 druga kąta D. No to niech D jest beta, to wtedy przy B mamy 1 drugą bety. No i teraz wiemy, że naprzeciwległe mają dawać 180. Czyli 2 alfa plus alfa ma dać 180 stopni i 1 druga beta plus beta ma też dać 180 stopni. Czyli tu mamy, że 3 alfa równa się 180 stopni, a tu mamy 1 druga plus 1, czyli to jak na niej właściwie zamienimy ułamek, mamy 3 drugie beta równa się 180 stopni. Tu sobie podzielimy przez 3, czyli alfa równa się stopni 60, no bo 60 razy 3 jest 180. A tu sobie podzielimy przez 3 drugie, czyli beta to jest tak jakby 180, zamieniamy na mnożenie i odwracamy. Skracamy przez 3, mamy 1 i 60, a 60 razy 2 to jest 120. Czyli mamy tak, ile wynosiłyby po kolei wszystkie kąty. Kąt A miałby 2 razy alfa, czyli 2 razy 60 stopni, czyli 120 stopni. Kąt D miałby betę, czyli 120 stopni. Kąt C to po prostu alfa, czyli 60 stopni. I kąt B to jest 1 druga bety, czyli 1 druga razy 120 stopni, czyli 60 stopni. Tyle wynosiłyby kąty w naszym czworokącie. No a B analogicznie, tylko mamy inne zależności.
Zadanie czwarte. Oblicz promień okręgu opisanego na prostokącie o bokach długości 3 i 4. Czyli mamy prostokąt. O, i na nim opisano okrąg. Będzie ciężko ładnie narysować, ale spróbujemy. O. Proszę bardzo, treść zadania nam się troszkę zasłoniła, ale nic. I mamy oblicz promień okręgu opisanego na prostokącie o bokach długości 3 i 4. Tu mamy 3, tu mamy 4. No to wiemy, że na czworokącie można opisać okrąg. No jeżeli suma przeciwległych kątów daje nam 180 stopni, w prostokącie jest to zawsze spełnione. Jak sobie narysujemy promień tego okręgu, no to promień musi się stykać, iść do wierzchołków tego prostokąta, bo w wierzchołkach stykamy się z okręgiem, tak? To są promienie tu wszystko. Jakbyśmy sobie je narysowali, to są nasze promienie. No to teraz tak, tu mamy 3, tu mamy 4. To średnicę okręgu obliczymy z Pitagorasa. 3 do kwadratu dodać 4 do kwadratu równa się d, bo średnicę oznaczymy jako d, d do kwadratu. Czyli 9 plus 16 równa się d kwadrat, 25 równa się d kwadrat, pierwiastkujemy, czyli d równa się 5, ujemną wartość odrzucamy, no bo długości muszą być dodatnie. Tyle wynosi średnica naszego okręgu, zatem promień okręgu to jest 1 druga d, czyli 1 druga razy 5, no to 5 drugich, czyli 2,5 wynosi promień okręgu opisanego na prostokącie. To przejdźmy zatem do zadania kolejnego. Przekątne prostokątne przecinają się pod kątem 60 stopni. Oblicz pole koła opisanego na tym prostokącie. No to znowu prostokąt i koło, które na nim opisujemy.
No tak wiadomo, że to się nam super stykać nie będzie. Ale spróbujemy, żeby... O, proszę, jak ładnie. No i teraz przekątne przecinają się pod kątem 60 stopni. Mamy jedną, mamy drugą przekątną. Tu mamy 60 stopni. Oblicz pole koła opisanego na tym prostokącie, jeśli jego krótszy bok ma długość 6 cm. No i A, tu mamy 6. Tu mamy 60 stopni. Skoro to są nasze przekątne w prostokącie, to te odcinki mają równe długości. Zatem jak tu jest 60, to jest trójkąt równoramienny. 180 odjąć 60, 120 i na 2 daje nam po 60 stopni tutaj. Zatem mamy trójkąt równoboczny, więc jak tu jest 6, to tutaj też jest 6 i tutaj też jest 6. Zatem pole koła, no to jest jednocześnie w prostokącie połowa przekątna i jest promieniem okręgu opisanego na nim. Czyli R równa się 6 cm. Zatem pole takiego koła to jest pi r kwadrat, czyli 6 do kwadratu razy pi, czyli 36 pi centymetrów kwadratowych. No a podpunkt B, jeśli dłuższy bok ma długość 6, czyli szóstkę zamiast tu, to będziemy mieć tutaj obok. Weźmiemy i sobie to koło przekleimy. I teraz w nim prostokąt. Pyk. I teraz 6 ma dłuższy bok. Tak, tak. Dłuższy bok ma 6. Nasze przekątne. No to tu mamy R, tu mamy R i przecinają się dalej pod kątem 60 stopni, czyli tu mamy 60 stopni. Zatem tutaj też i tutaj też. I tak samo tutaj. Jak tu jest 60, no to 100 w sumie daje 180, 180 odjąć 60, no to tutaj mamy 120 stopni. Tu w sumie jest 90, więc jak tu mamy 60, to tu musi być stopni 30 i 30. Tu mamy trójkąt równoramienny.
Całe ma 6, czyli połowa ma 3. No i jak widzimy, ten mały trójkącik tutaj to jest połowa trójkąta równobocznego, no bo tu mamy 30, 90, tu będzie 60. No to 3 w tym połowie trójkąta równobocznego to jest jego wysokość, czyli 3 to jest A pierwiastków z 2, A pierwiastków z 3 przez 2. Tak, a pierwiastków z 3 przez 2. Zatem razy 2 to się równa 6, równa się a pierwiastków z 3, dzielimy przez pierwiastek z 3, czyli a to jest 6 przez pierwiastek z 3, usuwamy niewymierność i mamy 6 pierwiastków z 3 przez 3, skracamy przez 3, to mamy 2 pierwiastki z 3. A, czyli to jednocześnie R równa się A i równa się 2 pierwiastki z 3 w naszym kole. A skoro mamy R, no to teraz możemy sobie policzyć pole tego koła jako pi r kwadrat, czyli 2 pierwiastki z 3 do kwadratu razy pi, czyli to jest 4 razy 3 razy pi, czyli 12 pi centymetrów kwadratowych. To jest pole koła, na którym opisano pole koła opisanego na prostokącie. <laughs> To tyle w dzisiejszym temacie. Życzę Wam miłej nauki. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dać łapki w górę.